Dzieci już odwiezione do szkoły, a ja zawsze jak przyjeżdżam do szkoły, to widzę po drodze taki ym, sklep, gdzie są bardzo y, tanie, jak widzicie, ciuchy. Dwie sztuki po sto batów. Idę troszkę pomyszkować, zobaczę, może coś uda mi się fajnego znaleźć. To jest tajski sklep używany, kochani. Używane rzeczy, ale wyglądają naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I jak mówię, są niektóre rzeczy po sto batów, a niektóre dwie sztuki za sto batów. Na pewno jakieś koszulki czy spodenki dla chłopaków mogłyby się znaleźć. Wow, jest tutaj tak dużo rzeczy, że nie wiem od czego zacząć. Normalnie całe stosy i naprawdę ładnie wyglądających e, rzeczy. Tutaj są długie spodnie, spodenki. Całe mnóstwo. Uhuhu, fajny sklep. Koszulki są zdecydowanie fajne. Większość jest z jakimiś fajnymi i dobrej jakości. I też są z uniwersytetów. Bardzo dużo jest reprezentujących jakąś szkołę czy uniwersytet. I zrobiłam ładne zakupy. Pan w spódniczce sprzedał mi całą siatkę ubrań za siedemset batów. W większości kupiłam koszulki dla chłopaków, bo dzieciaki się pocą i zawsze fajnie mieć dodatkowe koszulki i są naprawdę bardzo dobre gatunkowo. A dziewczynkom kupiłam spódniczkowe stroje kąpielowe. Jedziemy dalej. No to idziemy robić zakupy śniadaniowe. Kawka kupiona. <laughs> Przekąska poranna. Mm. Trochę zimne. <laughs> Stawiam mojego tuktuka z zakupami i wsiadam na tuktuka mojej koleżanki Juju. E, I jedziemy zobaczyć domek na sprzedaż, kochani. E, Juju właśnie powiedziała, że jej koleżanka ma dom na sprzedaż e, i jedziemy zobaczyć, jak to wygląda. Znajdujemy się właśnie w domku wybudowanym przez Tajów w tajskiej dzielnicy. Jest tutaj droga i chciałam Wam dzisiaj pokazać, co można kupić właśnie tutaj na wyspie i w jakiej cenie, jak to wygląda. Domek wygląda tak, bardzo tajski styl. Jak szaleć to szaleć, kochani. Przyjechałam tutaj na salę gimnastyczną, która znajduje się dwie minuty od mojego domu.
Słuchajcie, mam pięć minut przerwy. Coś wspaniałego. Nigdy w życiu nie pomyślałam, że mi będzie się podobał boks. Próbowałam tych wszystkich wód e, płaskich, bo w Tajlandii jest ciężko kupić wodę mineralną. I jednak najbardziej smakuje mi ta woda gazowana w szklanej butelce. Kiss. Mua. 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 Kiss, kiss. Ah, thank you. I love you.
I love you.
I love you.
I love you.
<laughs> Do Do you want a drink?
Yeah.
Where's your drink?
Very like.
Where is your drink?
I like.
Here it is.
Thank you.
Woda, najlepsze co może być.
Angry, angry, angry birds. Shake, shake, shake. Jelly, jelly fish. Wait. Jelly, jelly fish. Jelly, jelly fish. Jelly, jelly fish. Jelly, jelly fish. I win!
Taj nie tylko zaraził mamę chęcią nauczenia się sztuki walki, ale również chłopaków. Jak widzicie, Elliot i, Fi- i Zygi chcieli spróbować i dzisiaj mają pierwszą lekcję pokazową, więc tutaj zaraz będą ćwiczyć, a mama ich przywiozła i chwilę popatrzy, a potem zostawi już, niech, niech ćwiczą. Natomiast Filip jest na spotkaniu z kolegami. <laughs> Panowie przygotowują ręce chłopaków, żeby mogli trochę po, pouderzać, powalczyć.
Ah! When you elbow, hand, not good. Yeah, yeah, yeah. Hand, elbow, hand, ah, yes. After you control, elbow, hey, hey, elbow, ah. Hey, knee, hey, punch, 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 ah, yes, yes. Good, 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 hey, hey, right. Uppercut. Left side, kick. Left side. Up, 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 one more. Up,
Dzieci odwiezione do szkoły, pola, e, pora na małe co nieco. A dzisiaj mam lekcję tajskiego, więc idę na szybką kawę.
เธอบอกว่าเธอไม่กลุ้มใจนะ Next one, very busy now. What is busy in Thai?
ยุ่งม าก
ยุ่ งอ่า And now in Thai?
ตอน นี
ตอน นี้ ใช่ค่ะ ตอนนี้ now นะ And to say Peter told that he is very busy now.
้ ปีเตอร์บอกว่าเขายุ่งมากตอนนี้
Very good นะ good accent ด้วยนี่นะ
Mamy skoszoną trawę i trzeba kupić grabie, żeby trochę pograbić, więc zatrzymaliśmy się tutaj w sklepie, żeby jakieś grabie wybrać. sześćdziesiąt pięć batów. Przydałby mi się jeszcze właśnie młynek do mielenia y, mięska, ale nie wiem, czy tutaj mają. Rozejrzymy się chwilę. Mają różnego rodzaju noże, sitka i tutaj są rzeczy kuchenne. Zaraz zobaczymy, czy byłby tutaj młynek. No niestety młynka nie mieli, trzeba będzie szukać dalej. Jadę właśnie po dzieci do szkoły, już taka zrezygnowana, bo jutro jest chiński Nowy Rok i potrzeba im czerwonych koszulek. I nigdzie tych czerwonych koszulek nie mogę znaleźć, ale właśnie przejeżdżając obok ukazała mi się czerwona koszulka, więc e, tak, szczęście. Uff. Tutaj nawet jest cały zestaw chiński. O, ze spodenkami. I większe też. Rezultat, kochani, udało mi się kupić cztery chińskie zestawy koszulek plus jedną dużą chińską koszulkę. To wszystko za osiemset batów, czyli około osiemdziesiąt kilka złotych. Jeszcze brakuje mi jednej koszulki, ale już pani nie miała takich dużych rozmiarów, więc muszę dalej szukać jedną koszulkę. Już jest wieczór, kochani, maluszki położone, a starsze dzieci jadą ze mną dzisiaj na taki wieczór, ponieważ jutro w Tajlandii jest, właśnie w Chinach, w Chinach jest chiński Nowy Rok, a ponieważ nasza wyspa jest bardzo specyficzna i duża populacja tutaj na wyspie jest chińska, dlatego Nowy Rok chiński jest celebrowany. Idziemy zobaczyć przygotowania do tego Nowego Roku.
Jutro nie będziemy szli na Nowy Rok, dlatego że no, jest bardzo dużo turystów, ludzi, więc korzystamy, kiedy jest mniejszy tłok.
Now it doesn't.
Dzisiaj, kochani, jest chiński Nowy Rok i dzieci idą do szkoły w czerwonych mundurkach. Okay, you can go. Bye. Oh yeah, money. Who wants money?
I don't have any pockets.
Yeah. Bye. Mm. Jeszcze szybkie zakupy, kochani. Już byłam w połowie drogi do domu, ale mąż napisał es em es a, że e, potrzeba tabletek do zmywarki. Niestety nigdzie po drodze ich nie było, tylko w tym jednym sklepie na razie znalazłam, że są, e, więc musiałam się wrócić, żeby kupić właśnie te tabletki. E, tabletki kosztują sześćset pięćdziesiąt pięć batów. A jak już jestem, to przy okazji kupię e, mleko dla dzieci. Mleko kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć batów za jedną paczkę. Taka paczka starcza nam na jeden dzień, więc wezmę przynajmniej trzy. A i przy okazji jeszcze jakieś chusteczki, bo też się kończą. Zamówiłam online, ale e, no mogę trochę poczekać. Dwie paczki chusteczek. Dobra, o, jeszcze przy okazji może od razu wezmę smoczki. Smoczki do butelek. No i co? I jakiś szybki obiad dzisiaj i łatwy. Hmm. Może fasolka. Fasolka w puszce to dobro luksusowe. Zobaczcie, osiemdziesiąt batów. Za tą cenę można kupić spokojnie y, obiad. Ale dzieci lubią, więc cztery puszki wystarczy. To jeszcze jakieś ziemniaczki do tej fasolki. Ziemniaki są. Ziemniaczki tutaj kosztują trzydzieści dziewięć batów za kilogram, są najtańsze na całej Lancie. Za ziemniaczki pięć kilo będzie sto, sto dziewięćdziesiąt trzy baty. Dobra, tyle na dzisiaj. E, szybko muszę wrócić do domu, bo dzisiaj mamy gości. E, przyjechali państwo, nasi obserwatorzy, widzowie, e, którzy chcieliby się z nami zapoznać, więc pędzę do domu, bo e, mam no pół godziny drogi, a o jedenastej spotkanie.
To moje zakupy. Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje. Autum kokunga. Pani nam zapakuje do torebki. trzy tysiące trzysta siedemnaście batów za to wszystko. Hello? Peekaboo! Kto ćwiczy? Hej! Peekaboo! That's a good Charlie. Good boy. No, I know. Oh. Proszę, Rianka mu daje zabaweczki, żeby mu było łatwiej. O. Okej. Please don't take the sunshine. Let's go again, Charlie. Come on. Come on, Charlie. Come on. Come on. Good job. Are you ready? Are you ready? Oh, good job. Yay. Good job. La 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 la. Hey. La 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 la. La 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 la. Hey. Good job, Charlie. Okay, break, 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 break. Good job. Good boy. One more time. You ready? Wait. No, she's probably spotting me, but yeah, I'll change her in a minute.
No. Hey.
Na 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 la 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 la. Hey, hello. You okay?
Be careful.
Okay. All right. Oh, okay. Good boy. High five. Yes. High five. Yes. Okay. Oh, this is the non-singer.
Oh, that's it. Good boy. Oh, wee.
It's
Ready? Steady. Yep. Good job. That's it. Mm. Oh, good, good boy. I've got in my hand here. No.
Tracy.
Yep.
Tracy, yum yum. Come on then.
Break. Oh, mwah, that's it. Good girl. Mwah. Okay. Oh, there we go. Look. There he is.